Jakie urządzenie pokazuje kierunki świata? Termometr? Kompas? Barometr. Kompas to przyrząd z igłą magnetyczną, która zawsze wskazuje północ. Wiedząc, gdzie jest północ, łatwo możemy określić inne kierunki. Jak nazywa się proces, w którym woda zmienia się w parę? Topnienie? Parowanie? Zamarzanie. Parowanie zachodzi, gdy woda pod wpływem ciepła zamienia się w parę wodną. To dzięki temu powstają chmury. Jak nazywa się planeta najbliższa Słońcu? Wenus? Merkury? Mars. Merkury to najmniejsza i najbliższa Słońcu planeta. Dni są tam bardzo gorące, a noce wyjątkowo zimne. Co przewodzi prąd lepiej? Metal? Drewno? Plastik. Metal to bardzo dobry przewodnik prądu, dlatego używa się go w kablach. Drewno i plastik to izolatory, które nie przewodzą prądu. Jak nazywa się najmniejsza cząstka materii? Atom. Pierwiastek? Komórka. Atom to podstawowa jednostka, z której zbudowana jest materia. Wszystko wokół nas, powietrze, woda i skały, składa się z atomów. Jakie zjawisko widzimy po deszczu, gdy świeci słońce? Mgłę? Tęczę? Grad. Tęcza powstaje, gdy promienie słońca załamują się w kroplach deszczu. Dzięki temu widzimy siedem pięknych kolorów. Jakie urządzenie służy do mierzenia czasu? Busola? Zegar? Lupa? Zegar pokazuje upływ czasu, godziny, minuty i sekundy. Dzięki niemu możemy planować dzień i nie spóźniać się do szkoły. Jak nazywa się ciecz potrzebna roślinom do życia? Olej? Woda? Mleko. Rośliny potrzebują wody, by rosnąć i wytwarzać tlen. Bez niej ich liście więdną, a korzenie przestają pobierać składniki odżywcze.
Ile księżyców ma Mars? Nie ma księżyca? Dwa? Trzynaście? Mars posiada dwa naturalne satelity. Są to obiekty skalne o nieregularnych kształtach, zryte kraterami, pozostałościami.